Mam nadzieję, że w niedługiej perspektywie czasowej spotkamy się, gdy będziemy mogli mówić o e, większych konkretach, jeżeli chodzi o e, przyspieszenie komunikacji e, Oborniki e, Poznań. Bardzo ciężko pracujemy nad tym, żebyśmy kwestie dotyczące S jedenaście e, mogli wpisać w inwestycje, które będą realizowane do dwa tysiące dwudziestego roku. To jest bardzo trudna i żmudna praca, ale proszę, panie redaktorze, mi zaufać, że nie ma tygodnia, abyśmy w tym temacie w Warszawie nie, nie pracowali i nie zabiegali. Ja się cieszę oczywiście z pewnymi problemami, będzie troszeczkę opóźnienia, jeżeli chodzi o obwodnicę zachodnią miasta Poznania, ale to jest jakby kolejny ważny argument, że mamy piękny przelot z Poznania, który dalej zblokuje się na Obornikach i z każdych badań, jeżeli chodzi o natężenie ruchu na całej S jedenaście, no to możemy powiedzieć, że większego natężenia niż w Obornikach na przestrzeni całej Wielkopolski już praktycznie nie ma. Czy w Ujściu, czy w Pile, no może w Pile być porównywalna ze względu na aglomerację pilską, no ale to nie jest tak duże, tak duże, tak duże natężenie, ale panie redaktorze, pracujemy. Tutaj na pewno y, będziemy chcieli y, no też z Państwem się tym podzielić, ale jak już będą konkrety. To nie jest tak, że mówię, że nie ma projektu S jedenaście. Cały czas y, nad tym pracujemy i chcemy, żeby